Z Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej witam Państwa Krzysztof Dymczak. Dzisiaj moim Państwa gościem jest trener Rokity 1946 Brzeg Dolny, Krystian Sawko. Dzień dobry, cześć.
Cześć, witam Państwa.
Można powiedzieć po dłuższej przerwie, a tak naprawdę powstał nowy podmiot w sezonie 2021-2022. Powstała Rokita Brzeg Dolny. Klub, który przez te poprzednie dwa sezony osiągnął dwa razy awans, czyli z B klasy do A klasy. Jest z A klasy teraz do klasy okręgowej jako Beniaminek. Jesteśmy po pierwszej rundzie, rundzie jesiennej. No, na ten moment ósme miejsce w tabeli. Czy to jest duży sukces klubu?
Zaczynając może od tych awansów, to był duży sukces z klubu, bo w momencie, gdy rozpoczynaliśmy odnowę tego projektu KS Rokita, no to założyliśmy sobie śmiały plan powrotu, jak najszybszego powrotu do klasy okręgowej i myślę, że zrobienie tych dwóch awansów pod rząd nie było łatwym zadaniem. Natomiast nie mieliśmy zbyt wielkich oczekiwań odnośnie klasy okręgowej, bo oczywiście adaptacja tych zawodników z klasy niższej też musiała przejść do klasy okręgowej. Wiadomo, jest to wyższy poziom, troszkę inne granie. A my w naszym zespole postawiliśmy i w budowaniu klubów na zawodników, którzy pochodzą z regionu, z miasta Brzeg Dolny, z gminy Brzeg Dolny. Nie chcieliśmy robić tego typu klubu, który będzie ściągał zawodników za pieniądze, ponieważ raz, że nie mieliśmy takiego budżetu, a dwa, nie jest to nasza filozofia budowania. My patrzymy bardziej długodystansowo, nie tu i teraz. Oczywiście tu i teraz też jest ważne, bo ważny jest wynik sportowy w danych rozgrywkach, ale łączymy też ten aspekt długodystansowy, czyli rozwój akademii przede wszystkim, bo to ci zawodnicy mają w przyszłości zasilać szeregi pierwszego zespołu, utożsamiać się z tym klubem. I też daliśmy szansę w tej klasie okręgowej wielu zawodnikom młodym, 17-, 18-letnim z Brzegu Dolnego, z bezpośrednich okolic. Także myślę, że wsparci troszkę doświadczonymi zawodnikami, którzy gdzieś tam wcześniej już są, powiedzmy, niezależni finansowo, a grali na wyższym poziomie i chętnie jakby przekazują tą swoją wiedzę piłkarską i doświadczenie tym młodszym zawodnikom na potrzeby naszej drużyny. I z pewnością było to oczywiste, że ci zawodnicy młodzi przede wszystkim muszą przejść ten proces jakby adaptacji do wyższego poziomu, przejść z wieku juniora do seniora, popełnić określoną ilość błędów, dlatego też nie spodziewaliśmy się nie wiadomo jak wysokiego wyniku. Oczywiście chcieliśmy grać jak najlepiej, zdobywać jak najwięcej punktów, ale myślę, że tak do 10. kolejki szło nam bardzo fajnie i później spotkały nas troszkę problemy takie Obiektywne, gdzieś troszkę duża ilość kontuzji, takich może nie wynikających, bo gdzieś tam duży kładę nacisk na prewencję urazów, ale były to kontuzje takie mechaniczne przy udziale przeciwnika i nagle wypadło nam gdzieś przed 10. kolejką 5 zawodników z podstawowego składu, no co oczywiście w takim klubie jak nasz nie pozostało bez echa i tą końcówkę sezonu musieliśmy się troszkę pozbierać po tych kontuzjach i troszkę tych punktów zgubiliśmy, ale optymistycznie patrzymy na następną rundę, bo niewątpliwie bardzo mocno zimę przepracujemy i myślę, że pokażemy dużo lepszy futbol jeszcze niż w tej pierwszej rundzie.
No właśnie terminarz tak się zbiegł, że w pierwszej kolejce rozgrywaliście już mecz z WKS-em Wierzbice, z jednym z faworytów tak naprawdę do końcowego sukcesu i mistrza tej klasy okręgowej we Wrocławiu. W pierwszym meczu pokonaliście ich 1-0, w drugim meczu graliście z Viwą Gorzów, było 8-1 i w pewnym momencie zauważyłem, że już się zaczęło chyba takie trochę pompowanie balonika. Już nawet jeden z przedstawicieli waszego klubu zaczął pytać się o kwestie regulaminowe i potencjalne możliwości awansu do tej czwartej ligi.
No myślę, że my tam bardzo chłodno i spokojnie do tego podchodziliśmy. Na pewno cieszyliśmy się z wyników, które osiągnęliśmy, bo tak jak pan mówi, pierwszy mecz z Wierzbicami, trudny mecz, zagraliśmy odpowiednio przygotowani taktycznie, dyscyplina taktycznie. Udało nam się to spotkanie wygrać. Później z Viwą Gorzów, która też tam po zmianie trenera, może początek rozgrywek miała troszkę słabszy, ale później już załapali. No i czasami tak bywa, że ten wynik się otworzy i nagle wykorzystuje się pewną ilość sytuacji, ale to pompowanie balonika, ja myślę, że to bardziej przez kibiców niż przez nas, osoby zarządzające klubem. Na pewno cieszyły nas te wyniki, ale chłodno podchodziliśmy i myślę, że też pewnego entuzjazmu też nie ma sensu blokować. Nie? Skoro jest, skoro kibice się nakręcają, niech się nakręcają, nie? Jak najbardziej. Myślę, że to pozytywnie tylko wpływa na jakiś tam rozwój klubu.
No właśnie, a co do kibiców, widać, że Brzeg Dolny też tak naprawdę tęsknił za tymi wyższymi klasami rozgrywkowymi, tak jak wcześniej wspominałem. Nazwa przypomina te legendarne, świetne czasy dla klubu Rokity, który nawet w trzeciej lidze występował. Czy widać ten głód w Brzegu Dolnym, pomimo tego, że w pewnym momencie nawet posiadaliście tak naprawdę trzy odrębne kluby, które rozgrywały mecze na jednym i tym samym obiekcie?
No, między innymi dlatego, głównie dlatego ten klub zdecydowaliśmy się, Mateusz później wciągnął mnie w współpracę, w rozwój tego klubu i to było powodem, że Brzeg Dolny zawsze miał tradycje piłkarskie, piękny stadion, gdzie przychodziło zawsze dużo ludzi związanych właśnie też z zakładem Rokita, który sponsorował. I naprawdę ja sam osobiście grałem w tym zespole, Mateusz, mieliśmy olbrzymi sentyment do tego klubu I to, co się działo na poziomie seniorskim, no to była taka troszkę czarna dziura w pewnym momencie. Osoby nieodpowiednie zabrały się za organizację klubów, które nie za bardzo wiedziały, jak to robić. No i chcieliśmy otworzyć i mówię, naszym celem, podstawą było to, żeby przyciągnąć ludzi na stadion, żeby to było widowisko, żeby były jakieś atrakcje dla dzieci, jakieś food trucki, jedzenie, żeby ludzie znowu poczuli klimat spotykania się, oglądania futbolu, a niewątpliwie takie zapotrzebowanie, bo słyszeliśmy to właśnie od ludzi, którzy mówili o tym, że fajnie, że już dawno tej piłki nie było, chętnie. No i sam mecz z Wołowem, gdzie to takie derby od wielu lat gdzieś tam elektryzują powiat, no to przyszło ponad 1000 osób, nie? I mimo złej pogody, deszczu, świetny doping jednej i drugiej strony, kulturalny, race, jakaś cała tam <laughs> otoczka tego spotkania była bardzo fajnie zrobiona i myślę, że w ciągu tego 2,5 lat doszliśmy do takiego momentu, że zrobiła się troszkę moda w mieście na tą Rokitę, że ludzie chętniej przyprowadzają dzieci, dzieci przychodzą na stadion, przychodzą całe rodziny i myślę, na tym nam zależało i to się udało zrobić. No nie ma co tutaj ukrywać.
No właśnie, a co do tej akademii, czy już jest zauważalny jakiś potencjał wśród zawodników, których kształtujecie? Bo tak jak wspominał przed chwilą trener, u was jest pewien podział, widać tych, jest wielu doświadczonych też zawodników, jak Marcin Żebrowski na przykład, ale to są też młodzi nastolatkowie, na przykład sprowadzony z Miedzi Legnica, ten Aleksander Woś, tak, który występuje też w pierwszym składzie najczęściej.
Woś.
Widać ten powiew świeżości, ale też przy okazji to doświadczenie, które na tym poziomie rozgrywkowym też pewnie jest istotne.
Tak odnośnie akademii, to no, kluczem i podstawą naszych założeń było to, żeby w klubie funkcjonowała mocna akademia, która będzie dostarczać w przyszłości zawodników do pierwszego zespołu i tak będziemy szkolić, tak jak chcieliśmy szkolić pod kątem jakiegoś takiego rokickiego DNA, że zawodnik powinien posiadać określone cechy i tak układamy plan szkolenia.
Co to jest to rokickie DNA?
Rokickie DNA. Rokickie DNA to jest przede wszystkim te cechy wolicjonalne, walka, że w każdym meczu oddajemy serducho, gramy do końca. Ten zawodnik, nasz przyszły zawodnik, który będzie szkolony w naszej akademii, ma grać bardzo dobrze 1 na 1, do przodu, ma posiadać dobre cechy motoryczne, te cechy, które też są zbieżne ze szkoleniem, na przykład Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. I myślę, że podobne też jakby wnioski Z kursów organizowanych przez Dolnośląski Związek Piłki Nożnej wyciągam i też podobnie my chcemy szkolić, nie? Zawodnik ma być odważny, dobry technicznie. No i tak chcemy szkolić tych zawodników. Oni już przychodzą na mecze, wyprowadzają zawodników, bo uważam, że okej, istnienie takich odrębnych akademii w pewnym sensie ma sens, ale później ci zawodnicy się rozchodzą i chodzą właśnie po klubach od klubu. Tutaj jest rok, jeżeli nie wejdą na ten poziom centralny, najwyższy, to później idą tak, rok do tego klubu, rok do innego, rok do następnego, tutaj chce pieniążki, dwa razy piłkę kopnął, tu też chce pieniążki, a u nas ten zawodnik ma czuć jakąś tożsamość z miastem, z klubem, przywiązanie do tego, nie żeby ściągać zawodników, no sam skład, gdzie występuje u nas 8-9 zawodników z Brzegu Dolnego stricte w pierwszym składzie. I tak jak pan mówi, Aleksander Woś, który jest zawodnikiem z Brzegu Dolnego, przeszedł szkolenie i w Miedzi Legnica, wcześniej w Zagłębiu Lubin. Także tacy zawodnicy wracają do tego klubu, dlatego że widzą, że tu się fajnie dzieje, że ten klub się rozwija i też byli na tym poziomie, powiedzmy, szkolenia centralnego i widzą, że jednak warto przyjść tutaj do tego klubu i myślę, że to się nie dzieje przypadkiem.
Jest tak naprawdę pan od początku istnienia tego klubu, jak wspomniałem wcześniej, sezon 2021-2022, pierwszy tak naprawdę sezon, który rozgrywaliście jako Rokita. Co się zmieniło przez te 3 lata w istnieniu tego klubu?
Zmieniło się bardzo dużo i jeśli chodzi o nawet kadrę zawodników, no bo na początku oczywistym było to, że no niewielu zawodników chciało przyjść grać do B-klasy, a też przez pierwsze pół roku funkcjonowaliśmy, jakby nie mieliśmy żadnego budżetu z miasta, bo to już było drugie półrocze i musieliśmy polegać głównie tylko na sponsorach i prywatnych osobach, które wspomagały naszą działalność. I wielu zawodników, którzy dziś już nie gra w tym klubie, a gdzieś tam starszych zawodników, czy tam powiedzmy umiejętnościami już nie dorastali do poziomu okręgówki, ale jestem bardzo wdzięczny tym zawodnikom, bo włożyli naprawdę dużo energii, swoich pieniędzy własnych w budowę tego klubu i reprezentowali ten klub na poziomie B-klasy, później A-klasy, no ale naturalnie ten zespół no, osiąga jakiś postęp pod względem wyszkolenia piłkarskiego, no i pewni zawodnicy odchodzą, ale jakby bez żalu, na porozumieniu, a przychodzą nowi, no bo taka jest kolej rzeczy, tak klub się rozwija. Natomiast pod względem organizacyjnym, no to klub cały czas się rozwija i marketingowo, i w naszej akademii trenuje teraz ponad 80 dzieci, nie? Także łączne wszystkie grupy młodzieżowe, biorąc pod uwagę, no to uważam to za duży sukces, bo zaczynaliśmy od zera. Nie chcieliśmy brać dzieci, które mają 10-11 lat, tylko wyszliśmy z założenia, że szkolimy od 4, 5, 6 lat. Takie dzieci na początku braliśmy do akademii, żeby W momencie, gdy ten zawodnik dojdzie do wieku seniora, to możemy śmiało powiedzieć, że to jest zawodnik w pełni wyszkolony przez klub piłkarski Rokita Brzeg Dolny. I tak o tym DNA, o którym mówiłem, wiadomo, że to jest plan długofalowy. Niektórzy się czasami śmieją gdzieś tam w mieście czy w jakimś tam miejscach. Mówię, że ci zawodnicy będą podstawą tutaj naszego klubu w przyszłości seniorów. Ale my tak myślimy, tak pracujemy, tak budujemy struktury tego klubu. Wiemy, że to pewnych rzeczy nie można zrobić w rok, w dwa. Trzeba do tego dochodzić krok po kroku, małą łyżeczką i my tak funkcjonujemy.
Po reformie czwartej ligi bardzo mocno też stały się wszystkie klasy okręgowe w Dolnośląskim Związku Piłki Nożnej. No ale przede wszystkim też strefa Wrocław, tutaj wiele znanych klubów i spadła, a też się część utrzymała w tej klasie okręgowej. Widać po tej reformie, że ta klasa okręgowa stała się na pewno silniejsza. A kto jest takim pozytywnym zaskoczeniem w tej rundzie jesiennej był?
W sumie tak naprawdę tych zespołów gdzieś tam momentami oglądałem tą klasę okręgową, no ale też nie miałem nie wiadomo ile czasu, czy tą czwartą ligę, ale tak ogólnie uważam, że ta liga jest bardzo wyrównaną ligą. Tutaj nie ma jakiegoś zdecydowanego zespołu, który góruje nad resztą stawki. Wiadomo, że w ilości spotkań gdzieś tam ta średnia wychodzi zdobywanych punktów i jakiś zespół, tak właśnie jak Gać jest na pierwszym, czy tam Wołów, są to mocne zespoły, ale uważam, że ta różnica poziomów między tymi zespołami w bezpośrednim meczu jednym nie jest tak duża, bo myślę, że tak, no, powiedzmy, nawet ta końcówka stawki stawiała mocny opór i wszystkie zespoły bardzo dobrze grają w piłkę, są dobrze przygotowani. Widać, że jest wielu młodych zawodników, dobrze przygotowanych motorycznie. Mówiąc kolokwialnie, cała liga goni. Tutaj nie ma łatwych meczy, nie ma łatwych przeciwników i myślę, że to dobrze wpływa na widowisko i na poziom rozgrywek.
Moglibyśmy wskazać jakiegoś pretendenta do awansu?
No myślę, że rozegra się to mimo wszystko między Wołowem a Gacią. Nie? Myślę, że Gać Błyskawica jest tam chyba takim murowany faworytem z racji tego, no ile razy trenują w tygodniu, bo to ma wpływ określony. Nie? Czym bardziej klub jest profesjonalny, czym większe pieniążki się tam pojawiają, tym prędzej można myśleć, zwłaszcza że jest to zespół, który grał w wyższej klasie rozgrywkowej i spadł na chwilę chyba do okręgówki i bardzo szybko chce powrócić. Natomiast Wołów też ma ciekawy zespół, też w naszych <laughs> bezpośrednich derbach wygrali z nami, pokazali bardzo dobrą piłkę. Tylko myślę, że tam jest też troszkę dużo zawodników spoza Wołowa, nie? Także myślę, my troszkę inaczej organizujemy nasz projekt.
No właśnie, a co do Was? Jakie cele sobie stawiacie na tą najbliższą rundę wiosenną, ale też przede wszystkim co w przyszłości Rokita Brzeg Dolny chciałby osiągnąć?
No myślę, że na przyszłą rundę to na pewno chcemy dalej ogrywać i doświadczać tych młodych zawodników, których mamy w składzie. No oczywiście zdobywać jak najwięcej punktów, walczyć w każdym spotkaniu o jak najlepszy wynik, zwłaszcza w meczach u siebie, dawać tym kibicom rozrywkę na określonym poziomie, grać ofensywnie, ładnie dla oka, ale oczywiście ten cel nadrzędny to są punkty, nie? Bo tak się robi i atmosferę, i wynik. Natomiast co do przyszłości, no, budujemy ten zespół, myślę, sukcesywnie z rundy na rundę, z roku na rok będziemy budować. Oczywiście cele nasze są gra w wyższych klasach rozgrywkowych niż teraz się znajdujemy. Ale myślę, że to wszystko musi współgrać z finansowaniem. Troszkę miasto już się do nas przekonało i widzi, jaką pracę wykonujemy. To też z takiego założenia wychodziliśmy, że jeżeli my swoim zaangażowaniem, pracą pokażemy, z jakiej ilości pieniędzy jesteśmy w stanie zrobić zespół, no bo tak jak tu wcześniej rozmawialiśmy, my awansowaliśmy za klasy, z zespołami rywalizowaliśmy, które miały budżet 3 razy większy od nas. No to też pokazuje, w jaki sposób my zarządzamy tymi pieniędzmi. I jakby nie, też tutaj chcę od razu podziękować sponsorom, bo jakby nie sponsorzy, osoby prywatne, no to ten klub by nie funkcjonował i nie zrobiłby tych awansów. To są osoby, które wydają swoje pieniądze, nie dają ich na płace dla zawodników, tylko te pieniądze idą na rozwój akademii, na rozwój klubu i wspomagają nas, bo bez tych pieniędzy no, nasz klub nie funkcjonowałby tak, jak funkcjonuje, ale to, o czym wspomniałem, miasto przekonało się do tych działań, które prowadzimy. Widzi, że to też jest reklama dla miasta, jakiś tam prestiż, bo wszystkie te miasta tej wielkości posiadają kluby, jak nie okręgowe, to czwartoligowe. I myślę, że w tym nowym budżecie już mocniej zdecydowanie wspomoże nasze działania.
To zobaczymy jeszcze tą Rokitę kiedyś w trzeciej lidze.
Myślę, że na pewno.
Dziękuję bardzo za rozmowę dzisiaj. Moim Państwa gościem był trener Rokity Brzeg Dolny, Krystian Sawko.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, do zobaczenia.